Kamikadze, tak mówili kamikadze. Nie było.
Dzień dobry. Dzisiaj mamy 16 kwietnia 2024 roku. Dzisiaj krótko filmik tematyczny o tak zwanym pastorze Radosławie Lewandowskim. Pastorze tak zwanym, ponieważ no jest to kolejny zwodziciel niestety. Opowiem wam pokrótce, co tu się w ogóle wydarzyło i czemu w ogóle zabieram głos w sprawie tego człowieka. Chodzi o to, że na profilu jednej, ogólnie jeszcze dodam tylko, że wiele osób podczas kręcenia różnych tutaj filmików o kalwinizmie mówiło, że muszę stoczyć debatę z tym człowiekiem, więc no do mini debaty doszło wczoraj. Gość do mnie zadzwonił i doszło do debaty, o której wam tu zaraz opowiem, nie? Problem polega na tym, że na profilu u jednej z moich znajomych zauważyłem jej wpis, który upubliczniała ona post tego właśnie pseudopastora kalwinisty Radosława Lewandowskiego. I ten post mówił, że był w Warszawie jakiś, chyba w Warszawie, nieważne gdzie, w Polsce gdzieś, jakiś zjazd ekumeniczny, Franklin Graham Jr. się pojawił tam i zjazd jakiś ekumeniczny i on tam napisał, że to zwodziciele, ekumeniści i tak dalej. No zasadniczo w sumie ciężko się akurat nie zgodzić z tym, co napisał. Zwodziciele, ekumeniści tam, no show jakieś takie, można powiedzieć. No on oczywiście standardowo w Cyrykasa trybie gość od razu mu się załączył. Wszyscy, którzy polubiają tę ekumenię, wszyscy, którzy tam byli, w ogóle to już nie ten, won z mojej tam, oczywiście nie napisał won, no ale proszę opuścić grono moich znajomych, nie? No i tam się napisał, tak jak mówię, ciężko się akurat nie zgodzić, oprócz z tym opuszczaniem znajomych, no bo to jest jednak pastor, no to pastor powinien, chory potrzebuje lekarza, a nie won, no ale to taki pastor, tak jak mówię, jak z koziej dupy kalarepa. Więc od razu mówi won, tak samo jak Cyrikas, kto nie wspiera lokalnych kościółków, ten won, nie? Chory potrzebuje lekarza, ale akurat nie tego. No. Tak jak z tym epidemią, nie? Chory potrzebuje lekarza, ale nie w dobie epidemii. W dobie epidemii niech się leczy sam. I tutaj mamy epidemię ekumenizmu, to won z mojego profilu, won z moich znajomych, nie będę tu rozmawiał, jestem najmądrzejszy kalwinista, nie? No więc ja kulturalnie zapisałem, czy ty aby, chłopie, nie jesteś kalwinistą, nie?
Widać, że mnie chłop skądś kojarzył, bo już napisał, że ja jestem jakimś tam arminianinem, czy z innym. Jakieś tam oni mają te szufladki ludzkie, wiadomo, to jest religia, ten jest katolikiem, ten jest luteraninem, ten jest tym, a ten jest arminianinem. Ja nie jestem żadnym arminianinem, nie wiem nawet co to jest, nie interesują mnie te ludzkie nazewnictwo, nie? Więc napisałem mu, tak jak mówię, że nawet nie za bardzo sobie zdaję sprawę, co to jest, no ale wiem, że za to, że ty jesteś kalwinistą, nie? Jesteś kalwinistą, czyli jesteś takim samym zwodzicielem jak ten Franklin Graham, prawda? No, zwodzisz, tylko inaczej, inną metodą, innymi sposobami, ale efekt będzie ten sam, nie? Efekt tego zwiedzenia tych ludzi, których prowadzisz w przepaść, no prowadzisz w przepaść, no. No i patrzę, tam chwilę powymienialiśmy zdanie, no i dzwoni do mnie. No i to taki klasyczny, nawet z japy widać, wyszczekany korposzczurek. I do mnie dzwoni, szanowny panie, dlaczego pan mnie tutaj, proszę cytaty biblijne, proszę mi podać, gdzie ja zwodzę i tak dalej. Nie, no to zacząłem się coś odzywać, no ale to nie daje dojść do słowa, nie? To widać, że to typ jest znowu taki, że tam trzyma przy sobie sfanatyzowanych ludzi. Wszyscy pokornie głowy spuszczają, jak coś mówi na pewno i no bo jest najmądrzejszy pseudopastor. No zacząłem coś gadać. Oczywiście nie dopuścił mnie do słowa w ogóle. Gadał jak natchniony, w końcu się w ogóle coś obraził, napisał żegnam i się rozłączył. Więc mu napisałem krótko. Typowy tchórz, nawet nie dałeś dojść do słowa. No to zadzwonił jeszcze raz. Znaczy nie, on coś odpisał na to, tylko to zostawię na koniec, bo to jest hit, nie? To jest po prostu hit. Co to w ogóle tutaj się wydarzyło? Ja wam tutaj to zresztą zrobię zdjęcia, ale to wstawimy na koniec, bo to, co on mi odpisał, jest hitem, nie? Gość w jednym w ogóle, to napisał dwa słowa tylko, w których zaprzeczył całkowicie wszystkim naukom kalwinistycznym, które głosi i potwierdził to, że w ogóle sam nie wierzy w to, co głosi, nie? Może i lepiej dla niego, no szkoda, że ludzi zwodzi. Ale to na koniec przejdziemy. Podczas drugiej rozmowy postanowiłem go trochę sprowokować, bo taki rozmodlony korposzczurek typowy. Postanowiłem go troszeczkę sprowokować, zobaczyć, czy jako pastor, nauczyciel, światło, latarnia dla wiernych, czy nadstawi drugi policzek. I jak zaczął dzwonić, to odebrałem telefon i mówię, no halo, ale człowieku, od razu ci mówię, że ode mnie żadnych pieniędzy nie dostaniesz, nie, na powitanie, nie? Nic ci nie zapłacę, żadne dziesięciny, nic, cwaniaczku, nygusie ode mnie nie wyrwiesz, nie? On już się podgotował. Ja nigdy nie zbieram żadnych pieniędzy, ja wszystko dla Boga robię za darmo, moja posługa jest darmowa. Znaczy, no ja mam inne informacje, może ktoś mnie oszukał, nie wiem tego na pewno.
Może są ludzie, którzy go znają i on mówi, że on żadnych pieniędzy, żadnych składek u niego nie ma. On się sam utrzymuje, Kościół utrzymuje, wszystko jest gitara. Jest prawie jak George Foreman, któremu jak zamknęli salkę, w której nauczał i jednocześnie otworzył tam boisko do koszykówki, to po prostu wrócił na ring, żeby zarobić na rachunki i na czynsz za tą salkę. Najprawdopodobniej tak jest z panem Wel Radosławem. No, ale okej, tak jak mówię, no trochę inne informacje dostawałem, ale może na przykład to się zmieniło. Nie wiem tego, nie mam pewności, czy żebrze o kasę, czy nie. Mi powiedział, że kategorycznie nie i że on pieniędzy od ludzi nie bierze żadnych. No, wszystko robi tutaj po prostu, no najpierw jeżeli głosi ten kalwinizm jeszcze za darmo, to dodatkowo idiotą najprawdopodobniej, no ale to już jest jego problem, nie? Okej. No rozmowa się zaczęła toczyć. No i do mnie mówi, żebym mu podał, podważył biblijnie i tam mi przeczytał cytat z Rzymian, który zresztą omawialiśmy z panem Piotrem Skórzyńskim niedawno, i tam, że wedle wyboru Boga. Więc mu powiedziałem, że akurat omawialiśmy to z panem Piotrem Skórzyńskim, omawiałem ten kalwinizm parę razy i nie ten. I ogólnie, no co do tego cytatu, to po pierwsze, to jest też tutaj akurat jak rozmawiałem z panem Piotrem Skórzyńskim, się trochę nie zrozumieliśmy, bo ja podałem taki przykład, że człowiek daje ogłoszenie o pracę, zgłasza się 100 osób, prawda? Zgłasza się 100 osób. I nie wszyscy, którzy wołają do mnie Panie, no ja ich, tutaj Jezus mówi, nie wszyscy, którzy wołają do mnie Panie, ja ich wybiorę. I tak samo ten przykład z pracą jest taki, że zgłasza się 100 osób, no nie wszyscy, którzy chcą pracować, ja ich wybiorę. Pan Piotr powiedział wtedy, że no, wszyscy, którzy przychodzą do Jezusa, on ich nigdy nie odrzuci. Tyle, że właśnie o to chodzi, że oni myślą, że przychodzą do Jezusa, już mi się nie chciało wtedy podczas rozmowy z panem Piotrem Skórzyńskim w to brnąć. Teraz wam sobie wyjaśnię, o co mi chodziło. Chodziło mi o to, że nie wszyscy, którzy właśnie myślą, że przychodzą do Jezusa, na przykład taki katolik uczynkowy, jak podaję przykład tego Patlewicza, no bo on publicznie mówi, że on się zbawi sam uczynkami, ale woła do Jezusa Panie, czyli on teoretycznie myśli, że przychodzi do Jezusa, no a i woła do niego Panie, no ale on, no niestety okaże się, że Jezus go nie znał. Tak samo taki kalwinista, który tutaj cuduje i mówi tam o wyborach i tak dalej, woła Panie i tak dalej, różne tam odprawia cuda. To też ciekawe, że w tym cytacie oni tam wymieniają różne rzeczy, które robili dla Jezusa, cudów nie dokonywaliśmy, duchy i tak dalej, w Twoim imieniu i tak dalej, tylko nie mówią, że wierzyli. To jest ciekawe, nie? No więc mu mówię, no, że wybór na tym polega, że zgłasza się on, ja, Patlewicz i tak dalej, i Pan Bóg kogoś z tych wybierze, nie? Pan Bóg postanowił wybrać wierzących w Niego, tylko i wyłącznie, nie wierzących w siebie, nie wierzących w wybranie, nie wierzących w opłatek, nie wierzących w uczynki, tylko w Boga postanowił wybrać. No to zaczął się śmiać i to zaczął mówić, że to jest bzdura. Oczywiście lekceważąco tak i tak dalej, więc mówię, Do niego, no co powie na cytat w takim razie? Wchodźcie przez ciasną bramę, szeroka bowiem jest brama i przestronna droga. Zaczął mi przerywać raz i drugi, zanim zdążyłem wypowiedzieć się. Dalej mu mówię. Zaczynam od początku to mówić. Nie ma takiego cytatu. Zaczął mi w ogóle przerywać i no ciskać się. Nie ma takiego cytatu, nie masz chłopcze tam pojęcia w ogóle o Piśmie Świętym. No to mówię, no grubo jest. No. Cytat wam przeczytam, jeszcze raz mówiłem na wczorajszym filmiku, a jeszcze raz przeczytam. Wchodźcie przez ciasną bramę, szeroka bowiem jest brama i przestronna droga, która prowadzi na zatracenie. Czyli wchodźcie, nie czekajcie na wybór, aż was wybiorę i poprowadzę w ciasną bramę, tylko Jezus mówi wchodźcie. Czyli żeby wejść, no trzeba to jakąś decyzję podjąć. Wchodźcie. A wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą, czyli są i ludzie, których nie są skazani przez Boga na to wejście, tylko sami wchodzą. Ciasna bowiem jest brama i wąska, która prowadzi do życia, a mało jest takich, którzy ją znajdują. Czyli jak znajdują, znaczy, że szukają. Szukają, znaczy, że od nich zależy, czy szukają, czy nie. Nie to, że Bóg ich wybrał i tam pójdą, i tam masz iść, mu jeszcze pokazał, tylko oni niewielu, mało jest takich, co znajdują. Zresztą w ogóle gdyby to zbawienie zależało tylko i wyłącznie od wyboru Boga, cały ten cytat byłby bez sensu. Po co do ludzi mówić, że mają gdzieś wchodzić, po co mówić, że niewielu znajduje, skoro Bóg by zdecydował o tym, kto znajduje, a kto nie. No, absurdalne to jest. No ale no, geniusz biblijny do mnie mówi, że nie ma takiego cytatu w ogóle, nie? Mówię, człowieku, bredzisz, nie? Nie dajesz dojść do słowa, bredzisz, nie ma z tobą rozmowy. I mówię, paszą won. No i w tym momencie już ogólnie to był cały czas niemiły, no drugiego stoliczka ani policzka nie nadstawiał. W tym momencie ryknął do mnie won. Nie? Ja mówię, won ty śmieciu ty. I na śmietnik. I się tak skończyło, nie? Rozmowa. Aha, jeszcze tutaj do mnie wcześniej napisał, że, bo ogólnie to żegnał się, potem dzwonił znowu, potem się żegnał, bez odbioru, potem znowu się pożegnał, potem napisał, powiem o tym w kazaniu, to bardzo ciekawy przypadek. Wstawiał takie, o, ja wam tu pokażę, co on tu wstawiał, nie? Rozmowa z pastorem, o. Takie tutaj mineczki. A i tam jeszcze była rozmowa. Oczywiście do mnie standardowo. Po minucie rozmowy stwierdził, że nie jestem zbawiony. Napisał do mnie, że jestem zwiedzionym synem diabła w ogóle też. To jest pastor, nie? Po minucie. Że nie widać we mnie ducha, no w nim widać, nie? Ja nie jestem pastorem, nie? Ja jestem chamem z Kanady. To jest pastor, no to powinien być jakiś wyważony. Zaczął wrzeszczeć do mnie won, wstawiał te uśmieszki, zero rozmowy, przerywał, ciskał się.
A wtedy, wcześniej jeszcze, no to wam muszę pokazać, nie? Bo najpierw zadzwonił dwa razy, więc zapytałem, po co do mnie dzwonisz. Zadzwonił trzeci raz, no to już odebrałem. No to tam, tak jak mówię, rozmowa się skończyła, napisałem mu typowy tchórz, nawet nie dałeś dojść do słowa. I co do mnie typ kalwinista napisał, nie? To jest hit nad hity. Kalwinista dwoma słowami, jednym uśmieszkiem i serduszkiem zaprzeczył wszystkim tym filmikom, które wrzuca na YouTube, wszystkim tym nauczaniom, wszystkim tym bredzeniom i tego, co zdążył do mnie nawet przekazać o tym bezwarunkowym wyborze Boga. Napisał do mnie kalwinista, uwaga, do syna diabła, zalecam nawrócenie. Kalwinista pisze do mnie, że zaleca nawrócenie, chociaż sam głosi, że ja się nawrócić nie mogę sam, ani nikt, ani on, ani nikt. Tylko muszę liczyć na wybór Boga i wyłącznie, że nikt się nie może sam nawrócić. A ja właśnie uważam, że każdy może. Kłóci się, po czym pisze do mnie, zalecam nawrócenie. Proszę zobaczyć, że nie blefuję tutaj. Więc jednym praktycznie krótkim wpisem podważył całą swoją tą misję zwodzenia ludzi. I bardzo dobrze. I pokazał, że sam w to nie wierzy, co tam głosi. Widać, emocje w chłopu puściły i wrócił do prawidłowych przez sekundę instynktów i napisał do człowieka, zalecam nawrócenie. Chociaż według niego nikt nie może się nawrócić, nie? Więc to jest geniusz po prostu. Geniusz, człowiek, powiem w skrócie, widać, taki no wyszczekany cwaniaczek, dość prymitywny, nie chce się też znęcać, żeby potem nie mówiono, że nad jednostkami lekko opóźnionymi się znęcam czy coś, więc nie będę już się więcej znęcał. Nagrałem to dlatego, że powiedział, że będzie o mnie, też tutaj mam na piśmie to, że będzie o mnie wspominał na najbliższym kazaniu, że jestem ciekawym przypadkiem, synem zwiedzionym diabła. Tak twierdzi kalwinista. Tam doszło do tego, że ja nie powinienem mówić tak do chrześcijanina. Ja mu mówię, że no inna wiara, nie? Po prostu chłop podważa całą zasadniczo Ewangelię. Nawet branie jednego cytatu, którego i tak nie zrozumiał zresztą. Tak jak mówię, omawialiśmy to z panem Piotrem Skórzyńskim, proszę sobie obejrzeć, nie będę do tego wracał. Pan Bóg choćby w pierwszym przykazaniu mówi, nie będziesz miał cudzych bogów przede mną, i innych bogów, nie będziesz tam oddawał pokłonu, tylko ja jestem jedynym twoim Bogiem. Mówi o tym Biblia wielokrotnie. Będę karał po kilka pokoleń wstecz, jak będziesz innych bogów Wyznawał. No, skoro Pan Bóg dokonuje wyboru, to do kogo są te słowa? Pan Bóg mówi w Biblii, jestem alfą i omegą, jestem samcem alfa i odwdzięczę się tym, którzy się do mnie przyznają, którzy mnie kochają, którzy są ze mną. I tylko i wyłącznie z tym. Pan Bóg wybrał wierzących. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby wszyscy, którzy weń wierzą, mieli życie wieczne. Proste to jest wszyscy, którzy weń wierzą, a nie wybrani. I to jest zasadniczo, kończy temat i tutaj będą mi opowiadać, że on zna Biblię. Są ludzie, katolicy niektórzy też znają Biblię i znam katolika, którzy się natchnęli na Facebooku na pana Wieńczysława takiego. On mówi, że on się modli do obrazu na przykład w Częstochowie, dlatego ten obraz nie ma żadnej świętości dla niego znaczenia, on się pomaga skupić tylko i do figurek też się modli, bo one mu się skupić pomagają i skoncentrować na tym, co robi, a nie do ten. I będzie opowiadał, że żaden katolik nie modli się do figurek i że kult maryjny jest biblijny i wszystko jest biblijne i też czytał. No i to jest następny tutaj artysta też czytał, też jest dla niego opowiadanie bzdur biblijne. No więc taki typ, więc no uwaga jeszcze raz. Kalwinista napisał do mnie, zalecam nawrócenie, chociaż twierdzi swoim słuchaczom, wyznawcom, że nikt nie może się nawrócić sam, bez wyboru Boga. Grubo, co? Jedno zdanie, a tak wiele zmienia. Tyle na dzisiaj. Krótko i na temat. Niech pan Radosław nagrywa, odniesiemy się. Zobaczymy, co powie. A że no, na koniec rozmowy faktycznie z mojej strony padły słowa won śmieciu. No powinienem go nazwać śmietnikiem, a nie śmieciem. Ale no chłop ma w głowie całkowity śmietnik, jest rozentuzjazmowany, jest hamowaty, jest prymitywny i coś zasadniczo jest zwiedziony, co gorsza, i jeszcze no, zajmuje się zawodowo, czy hobbystycznie, czy dla chwały, czy dla sławy, nie wiem po co, zwodzeniem ludzi, chociaż sam to nie wierzy, bo przy pierwszym chwili, kiedy emocje biorą górę nad nim, pisze do kogoś, zalecam nawrócenie. Ciekawe, kalwinisto, jak według twojej teorii ma się ktoś sam nawrócić, skoro w to nie wierzysz. Bye.
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?